Chciałbym w imieniu całej Rady Nadzorczej bardzo serdecznie podziękować panu prezesowi za bardzo, bardzo dobre pracę w Górniku Zabrze jako prezes zarządu. Wiemy, że pan prezes przejął stery Górnika Zabrze w bardzo trudnych czasach i z tego powodu jesteśmy bardzo wdzięczni panu prezesowi.
My ten okres oceniamy bardzo dobrze. Pan prezes podjął się misji w okresie niezwykle trudnym, kiedy Górnik był zagrożony nieotrzymaniem licencji. Osobiście mogłem obserwować jego ogromne zaangażowanie podczas tego procesu licencyjnego. Jestem przekonany, że to w znacznej mierze jego aktywności zawdzięczamy to, że Górnik cały czas gra w Ekstraklasie.
Na pewno trochę żal, dlatego że tak jak powiedziałem na konferencji prasowej, była to dla mnie fantastyczna przygoda i mnóstwo takich niezwykłych wspomnień, <clears throat> takich jak chociażby wygrana Górnika, moje uczestnictwo w tym meczu, wygrana Górnika na stadionie Wisły Kraków, poznanie mnóstwo fantastycznych ludzi związanych z piłką nożną, legendy Górnika, spotkania z nimi. Część spotykałem się już wcześniej, pełniąc funkcję członka i przewodniczącego Rady Nadzorczej, czy odwiedzając na przykład Huberta Kostkę, którego spotykałem, odwiedzając jego córki w ich domu. No ale niektóre osoby poznałem dopiero, miałem okazję osobiście poznać dopiero teraz, jak Waldka Matysika czy Zygfryda Szołtysika. No mnóstwo fantastycznych takich wspomnień i gdzieś tam wspólne rozmowy z Adamem Nawałką, obecnym trenerem Górnika, też byłem reprezentantem, którego gdzieś tam pamiętałem z dzieciństwa, i Włodzimierzem Lubańskim. No mnóstwo takich fantastycznych rzeczy, których taki szary kibic nie miał nigdy okazji doznać, a mi to było po prostu dane. Także to no i w ogóle satysfakcja z pracy dla Górnika Zabrze, klubu, który jest moim klubem, no to też olbrzymia satysfakcja.
Z jakich działań przez Pana podjętych o charakterze organizacyjnym jest Pan tak najbardziej zadowolony?
Znaczy ja sam siebie bym nie chciał oceniać, nie jestem akurat skłonny ani zwolennikiem dokonywania jakichś samoocen. No myślę, że Te podziękowania, których doświadczyłem dzisiaj ze strony prezydenta Lewandowskiego, składam w imieniu pani prezydent Mańki Szulik i ze strony przewodniczącego Rady Nadzorczej i to, że obecni akcjonariusze zaproponowali mi dalszą współpracę przez członkostwo w Radzie Nadzorczej, to jest jakimś takim świadectwem, że generalnie tą pracę, którą wykonałem, mając świadomość oczywiście tego, że niedoskonałą, no jednak nie jest oceniana najgorzej. No tak, myślę, że tak pozostanie i że nic tego nie zmieni.
A jakie rady dałby Pan nowemu prezesowi?
No może takiej, której mi zabrakło wytrwałości, chociaż akurat to jest sytuacja bardziej złożona. No, dużo luzu, odporności takiej psychicznej, bo to jest ważne, bo bycie prezesem klubu Ekstraklasy, a szczególnie takiego jak Górnik-Zabrze, to naprawdę olbrzymie wyzwanie i trzeba być uodpornionym na tą nośność i medialność tego stanowiska. No i konsekwencja i szczęście w doborze ludzi, chociaż akurat tutaj wiem, że przynajmniej w moim przekonaniu ten zespół pracowników Górnika jest świetnym zespołem, z którym się kapitalnie pracuje i tak przy okazji chciałem wszystkim podziękować zresztą. To może takie rady, żeby korzystał z tych dobrych doświadczeń, które tutaj w klubie są, żeby czerpał z nich garściami, to na pewno będzie dobrze.
Myślę, że na meczu z Zagłębiem możemy się spodziewać Pana na trybunach.
Ja niezmiennie od dzieciństwa chodzę na mecze Górnika, w różnych okresach, może z różną częstotliwością, no ale na pewno nie zaprzestanę. Także.